Sami będziemy kowalami swojego losu.
Siemanko moi drodzy, zapraszam do poradnika z Kruków Odyna. Znajdujemy się w Świątyni Światła. Nie wiem, czy to, co ja wam pokazuję na mapie, coś w ogóle daje, bo tutaj nie ma takiej typowej mapy. Idziemy do góry cały czas w tą świątynią i tak naprawdę nie widać, gdzie się znajdujemy. Ale w tym miejscu, gdzie ja stoję, jest kruk Odyna. Tutaj na tym balkonie sobie skacze, więc jest łatwo go można dostrzec. Zresztą, żeby wam... Jest to któreś chyba piętro, jesteśmy chyba na trzecim. Niedaleko jest skrzynia Norn. O, tutaj sobie zejdziecie. Tutaj jak pójdziemy, to w dół jest, o, i tam dalej jest skrzynia Norn. Tutaj macie walkę. No i po tej walce widać właśnie nasze ptaszysko. No i proszę, 10. kruk w kolekcji. Mam nadzieję, że materiał przydatny. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, hej!